Do spotkań turniejowych. OPA kontra Anonymo Esports. Oczywiście tutaj nic się nie zmienia. Exeedme Revolution 2021. Mapa The Vertigo. Przypomnę, że jesteśmy już po pierwszym meczu. To było bardzo ciekawe spotkanie na Invision na Nuku. Teraz Vertigo. I zaczyna się tak, że jest naprawdę ciekawa ustawka od formacji OPA w okolicach środka. Teraz próba kontry, kapitalnie. Po prostu kapitalnie kontrują to gracze po stronie antyterrorystów. Tam jeszcze był Maken obok swojego kolegi. On zdobywa tego ostatniego fraga i demho dojechany. Więc 5 na 4. Prawdopodobnie podejście pod bombsite A, ale jak na razie jest to dość niemrawe. Tam zauważony kolejny rywal. Widać, że nie boi się OPA. Pewne wychylanie. Pobijany jest i demho, i nawrot, aczkolwiek to snatchie łapie tego fraga. Oczywiście nie było tyle kasy, żeby zagrać ze snajperki, ale snatchie poradził sobie w tej sytuacji bez większego problemu. I podejście na kontakt A, ale mam wrażenie, że OPA powinna zdawać sobie z tego sprawę. Timingowo wskakuje jeden z rywali, to jest Equip, ale rallen jednak z Kuckiem sobie poradził. Teraz jeszcze Ster, on kapitalnie ustawiony. Ma informację, ma prawie drugiego fraga, ale jednak nawrot wyrównuje swoje statystyki, także łapie tego fraga i mamy przewagę 3 na 2. Ten nejdzik może być bolesny. Kto tam podkłada bombę? Jak dobrze widzę, pakę podkłada chyba snatchie i mamy szczęście, że to był snatchie, bo dzięki temu, że to nie był nawrot albo demho, to snatchie przeżył. On miał prawie pełny pasek zdrowia. Ale to jeszcze nie jest koniec. Dwa smoki. Dwa smoki ma formacja defensywna. Jeden dorzucony w kierunku prawym, czyli oczywiście na rusztowanie. Oj! Ta paka w takim miejscu! Czy to jest do uratowania? Na raz tak naprawdę OPA mogła paczkę rozbroić. Notan nie ma co zbierać. Notan sprawdził prawo. Tauson. On na trainie miał te oczywiście highlighty, gdzie grał kapitalnie, ale... Fiku, tak. Koledzy, którzy piszą Fiku, tutaj mogę się przychylić do tego, bo Fiku faktycznie jest kapitalnym graczem. Ale my teraz wracamy do meczu. Rozpoczyna się wejście pod bombsite większy, tym razem skanowanie. Ster łapie eliminację, jeszcze kontaktowo, Equip na blisko. Snatchie, ale wypalił teraz z tego teka centymetry. I byłaby jeszcze jedna eliminacja. Chociaż i tak możemy być z tego wszystkiego naprawdę dumni. 3 na 3, bomba podłożona. Z lewej strony tym razem, więc wydaje się, że miejsce jest lepsze, ale to sprawdził Tauson. 8-0-1, 8-0-1, przepraszam. To są jego staty jak na razie. Ciekawa pozycja jednego z graczy, ale radzi sobie oczywiście Maken i ostatni żywy Innocent. Próbuje z tego Digla uratować. Oj, blisko, ale to wyszło. Opa, mapa Vertigo. Nie wiem dokładnie, jaki jest teraz scenariusz, bo chwilowo chód nie działa, także przepraszam za to. Mamy drobne kłopoty techniczne po stronie oczywiście obrazu. Chyba sytuacja 4 na 3, jak widać na ekranie. Snatchie przygotowany jest przy workach, łapie eliminację na rywalu, który wychylał się z prawej strony, także to wygląda jak na razie bardzo dobrze. Snatchie znowu pewnie. To jest fajne w charakterze Snatchiego, że on regularnie potrafi brać na siebie grę. Ostatnio Nawrot. Będzie chyba walka teraz przy bombsite większym, ale natychmiastowa kontra. Innocent zaskoczony przez Tausona. Potem jeszcze nawrot przez Makena i czy widzi Notan? Wydawało się, że powinien ogarnąć, ale jednak demho wskakuje z lewej strony. Tutaj jeszcze ciekawy smoke od Notana, ale on został złapany tym nade'em i zostaje tylko snatchie, także snatchie wcześniej startował rewelacyjnie, teraz ocenimy, jak snatchie kończy. 1 na 3 snatchie. Pozycja naprawdę niezła, ale skontrował to Ster. Deagle w rękach Ralena. Snatchie szuka, czy on znowu znajdzie. Tym razem z lewej strony przygotowany jeden rywal, ale trzeba będzie w końcu zareagować. Notan robi bardzo dużo, robi nawet, powiem trochę więcej, za dużo. Ta eliminacja powinna wlecieć natychmiastowo, a on jeszcze fraga zgarnął. Teraz ciekawy palak, flash idealny, brawo snatchie. Brawo snatchie. Zdecydowanie to jest MVP jak na razie po naszej stronie. On robi sam i robi zdecydowanie więcej. Maken poradził sobie z Innocentem, ale rewanż jest bardzo szybki, więc sytuacja 3 na 2. Tauson i Ster. Kolejny smoke zwrócony, także generator odcięty. Wydaje się, że to powinna być w miarę bezpieczna końcówka. Tauson gdzieś próbuje przez tego smoka jeszcze przeskanować, ale teraz czas jest bardzo sympatyczny dla nas, bo wycofuje się snajper, zostaje tylko Ster, on również tylko zerknął. Ale to ciekawa sprawa, bo 5 razy PM i zauważony gdzieś tutaj był gracz na podsadzce, a może lepiej, usłyszany, bo tam był ten boost grany. Także kapitalna wręcz reakcja od Nawrota. Tutaj jeszcze sam podchodzi pod celownik Notan. No to było arcydziwne wychylenie, ale sytuacja dynamiczna. 3 na 3, teraz już tylko dwóch Polaków, czyli Nawrot i snatchie. Jedna z bardziej chaotycznych rozgrywek, jeżeli chodzi o mapę Vertigo i trzeba to wszystko uspokoić, ale o ile żyje snatchie, to możemy być spokojni. Niszczył z AWP, teraz może zniszczyć również z kałachem. Podejście pod większy bombsite. I snatchie sprawdza wszystko. Sprawdza wszystko. Na Vertigo jest bardzo konsekwentny. Po flashu chyba będzie wychylenie, ale snatchie idealnie to kontruje. 20 sekund. Snatchie ma smoka, snatchie zajmuje cały bombsite i czekamy teraz na to, aż Nawrot podłoży pakę. Rozstawimy się i Opa weźmie się za odbijanie. Snatchie wie, że on tego chce. Ale tym razem jednak Maken na dobrej pozycji, bo od góry i zostaje tylko Nawrot. Jedna eliminacja zgarnięta. Wszystkie oczy teraz na pana Nawrota. Jak on pod taką presją sobie poradzi? No, nie poradzi sobie, bo od razu wygląda. Nikt nie skraca, nikt się nie wychyla. Jako pierwszy testowany będzie Innocent po tym fleszyku. Jeszcze podskoczył tak odważnie. Kolejny flash, wow! Panowie z OPA. To jest naprawdę imponująca zagrywka, żeby w takiej rundzie zagrać w takim stylu. To jest naprawdę gigantyczny plus dla was. Szacunek! I sytuacja 3 na 3.
Zostały dwa pistolety i MK w rękach Notana. Oj, Snatchie, tym razem delikatna krytyka, bo miał gigantyczne problemy, ale jak już się obudził z tych tarapatów, to złapał i pierwszego, i drugiego gracza, który sprawnie i natychmiastowo wręcz jest przy bombsite większym. Co tu się wydarzyło? Nawrot przepuścił rywala, ale Snatchie na jego szczęście był w stanie się odwrócić, także sytuacja 4 na 4, ale jednak komunikacyjnie gdzieś tutaj pojawiła się luka między Nawrotem a Ralenem. Tauson łapie Innocenta i to oznacza, że pod tym bombsite'em ma za chwilę może być bardzo gorąco. Chyba przyspieszy teraz Opa. Nawrot, co za pozycja, co za ryzyko i co za reakcja jeszcze, żeby odwrócić się na rampie, ale jednak tym razem tylko jeden frag i potem musiał być namierzony od razu i zlikwidowany od tej drugiej strony. Demo sprawdza od drugiej strony, ale blisko. Blisko Demo, ale w takich starciach zawsze najważniejsze jest to, kto wrzuci pierwszego heada. Demo miał kłopot, wszystkie strzały w ciało, a co robi rywal z kałachem? Mimo tego, że jest poobijany, to on tego heada sprzedaje. I Snatchie dzisiaj udowodnił wiele razy, że jest mistrzem Counter-Strike'a. Czy zrobi to po raz kolejny? 21 trafień. Próba skanowania, jak blisko Snatchie, jaka odwaga, co on tutaj wyczynia? Albo formację OPA. Wracamy do meczu. Teraz to, czego wszyscy potrzebujemy i czego Snatchie potrzebuje. Idealnie przygotowany, gotowy snajper, który oczywiście znowu skraca pozycję. I Snatchie łapie 24 fraga. Nawrot 9, Rallen 13, Snatchie 24. Jak kolega napisał teraz na czacie, Talarek, przebudzenie. Tak może być. Jest taki film. Błękitna Laguna, przebudzenie. I teraz może być polskie przebudzenie na mapie D Vertigo. Snatchie znowu wcelowany. On wie, że jak ktoś ma brać grę na siebie, to musi być on. Ale co robi formacja OPA? Gdzieś tam stali przy tej rampie, gdzieś tam się pokazywali. Ale jednak wyczuli, że może być przygotowany nasz snajper i wycofali pod mniejszy bombsite. Także wracamy do testowania ustawki na drugim BS-ie, ale rotacja będzie sprawna. Tutaj dojdzie, już jest Rallen jako trzeci, także mamy trzech graczy na tym BS-ie, tego nie można zmarnować. 4 na 5. Demo delikatnie dopalony. Oby za chwileczkę te fragi się po prostu posypały dla naszego ataku. Przepraszam bardzo, defensywy oczywiście. Innocent z Ralenem przy tych smokach. Łapią tego fraga oczywiście, no to upada. Bardzo wolno robi to swoją drogą teraz Opa. Ster również zaskoczony i tylko Tauson zostaje. Niezły strzał z tego Digla, do tego jeszcze AWP w rękach. Tauson walczy.
Było blisko jeszcze, żeby zgarnął. Na środku Tauson chyba znajdzie. Rallen za dużo. Za dużo wychyleń, to drugie bardzo szerokie. Rywal go zauważył i demho pod gigantyczną presją. Ocenimy teraz demho, jak on może sobie poradzić. Jak na razie kapitalnie. Sprawdza Equipa. Demho raz jeszcze. Wytrzymał to demho! Uratował teraz całą defensywę, a być może całe spotkanie, jeżeli chodzi o mapę Vertigo. Zostaje tylko Maken. On ma bombę, ale snatchie zrotował. To spotkanie oczywiście wygrać. Ster przygotowany jest przy rękawie. Notan znowu otwiera i to znowu demho. Notan czuje się bardzo pewnie. Ma informację oczywiście Innocent i jego rywal. Co tutaj się wydarzyło? Teraz przy smoku. Oby nawrot to przeskanował, ale jednak Ster. Takie indywidualne podejście. Smoke się kończy. Ster fraga łapie. Snatchie jednak rewanżuje się w okolicy środka, także sytuacja 4 na 3 to jest cały czas do uratowania, tym bardziej pozycje są świetne. Pozycje mamy wręcz genialne, ale niestety snatchie gdzieś przy smoku namierzony. Maken również sobie poradził i ostatni Innocent. Wcześniej zgarnął prawie Ace'a, teraz jeszcze będzie szansa na 4 fragi, ale jednak rywale natychmiastowo wie, co się święci, dokładnie tak. Demho dał informację, że jest grany ten smoke, ale uwaga, czas, to jest 30 sekund i my zgarniamy entry fraga. To wygląda jak na razie fantastycznie. 5 na 4, demho na kapitalnej pozycji, Innocent za bombsite'em, demho 2, nie, jedna eliminacja, ale Innocent non-stop jest gotowy właśnie za tym bombsite'em, to powinna być łatwa eliminacja, tak się stało, tylko dwóch graczy po stronie rywala, a zostaje już tylko notan. No i to jest koniec rundy. Snatch agresywnie, on raz taką zagrywkę pokazał i wtedy chyba zgarnął fraga, tym razem będzie wcelowany, oczywiście, że tak, snatchie fraguje, Innocent również i to chyba będzie koniec tego spotkania. Tauson, Maken i Equip. Tylko oni zostali na placu boju. Mają mnóstwo czasu, nawet niezłą pozycję, bo Tauson jest przy rampie. Tamten smoke zwrócony, ale mamy informację, że na blisko jest jeden z rywali, Innocent. Dobra pozycja. Tauson po prostu podchodzi pod celownik. Nawrot łapie Makena. Koniec. Tutaj już nie ma o czym gadać, nie ma czego szukać. Equip jeszcze w końcóweczce sprzedaje.